Powiem wam, że już na poprzednim zdjęciu, jak na małych miniaturkach kopiowałam zdjęcia, żeby dzielić foldery szczeniaków, to wrzuciłam jego zdjęcie jedno do białej. Przez przypadek, więc już było, wiesz, bo wcześniej też było widać na miniaturach, które jest które, a teraz już miałam właśnie... Pomyliłam się przy jednym. Ciekaw jestem, jak właśnie ten biały na przykład by z drugim samcem właśnie tego do Mahita dać. Bo na przykład ciemnego to bym nie dała, nie? Bo to już jest Franca, to by się...
Mhm.
A ten jest taki bardziej... Ten nie wiadomo jaki jest, nie?
Wiesz co? To jest właśnie jeden z tych, których ci mówiłam, że to taki miałki, nie? Że w sensie...
No. Ksz, ksz, ksz.
Jak się rozkręca na przykład czasem.
Trzymaj, trzymaj rękaw, trzymaj.
On też ma głupio tą głowę umaszczoną, bo przez to, że ma tak dużo białego na czole, to mu się wydaje, że ma jeszcze bardziej kupulasty łeb, nie?
Tak. Mhm.
Jakby miał równiutko ciemne, to by to inaczej wyglądało.
Tak, ty ciągnij w jedną, a ty ciągnij w drugą.
Wiesz co, akurat ten jego łeb to jest jedna, ale ta kufa taka się zrobiła niefajna.
No.
Ale to też, ja ci powiem, jest też optycznie umaszczenie to też dużo robi, bo on ma te wielkie łaty i biała kufa i ona się tak też przez to wydaje.
Ale to optycznie właśnie bardzo dużo. Tak, i futro i to białe czoło szerokie.
I białe czoło, tak. I jeszcze ta łata na środku.
No, no.
A tutaj u tego białego to nie wiem, czy się nie zmienią w rude te łaty. Bo one były bardziej szare, a teraz zrobią się zupełnie
Taki biszkoptowy. Ciociu.
Nie.
takie biszkopt.
Boimy się do doniczki podejść wtedy.
Nasisiał. Ale się psika.
Nasika, no.
Ciekawe?
Tak, nasika, nasika. Takie kawa z mlekiem się robią niektóre, znaczy te łaty, nie?
Mhm.